Proszę Państwa, za parę godzin będziecie Państwo w urnach wyborczych oddawali swój głos. Apeluję, żebyście Państwo przemyśleli ten głos i oddawali go na człowieka, którego program przeanalizowaliście. Przeanalizowaliście jego działalność przez ostatnie pięć lat. Sprawdziliście, co zrobił dla lokalnej społeczności, co planuje dalej zrobić. Nie oddawajcie tego głosu bezmyślnie. Idźcie z przekonaniem, że rzeczywiście słusznie ten głos tej osobie się należy. Ostatnio w ciągu tych kilku dni pojawiło się wiele nazwisk i akurat teraz, kiedy zbliżają się wybory. Natomiast nie wszystkie nazwiska były do tej pory rozpoznawalne, znane na naszym terenie. Jeszcze raz, idźcie Państwo do wyborów, ale oddawajcie swój głos po przemyśleniach, po analizie. W przeciwnym razie ten głos będzie głosem straconym.